W Kujawsko-Pomorskiem przegrałem zakład za nią, no i teraz muszę pilnować toruńskiego zamku, a właściwie jego pozostałości. No to idę pilnować.
Ej! Basta!
Tak, jak oczywiście.
Bądź gotowy dziś do drogi, drogi, którą dobrze znam. Bądź gotowy, poprowadzę cię tam. Weź podróżny stary worek i na drogę buty dwa. Jutro lub we wtorek przyjdzie czas.
Bądź gotowy.
Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym programie Nie ma jak Polska. Anna Karna.
Maciej Orłoś. Tym razem jesteśmy w Grabowie, mieście, którego historia sięga XIII wieku.
A dziś gmina nazywana jest Królestwem Cebuli.
To prawda, ale przede wszystkim jest to europejska stolica Palanta, czyli gry, która jest związana z Grabowem od XV-XVI wieku, ale do dziś odbywa się tu święto Palanta, którego punktem kulminacyjnym jest mecz rozgrywany na rynku.
I to właśnie wynik naszego meczu zadecyduje, którą trasą pojedziemy, czy anielską, czy diabelską, zgodnie ze stronami boiska do gry w Palanta.
Z tym, że my naszego meczu nie rozegramy tu na rynku w Grabowie, bo to jest miejsce zarezerwowane dla mistrzów. My zagramy na boisku bocznym w Besiekierach. Co ty na to?
No pewnie, idziemy.
Tak?
Mhm. Zobaczysz, że wygram.
Mhm. Nie masz szans.
Wygram.
Tym razem nasze podróże będą wiodły szlakiem centralnego łuku turystycznego. Łuk tworzą trzy główne miasta: Łęczyca, Uniejów i Kłodawa, ale też wiele innych niezwykle ciekawych miejscowości leżących wokół szlaku. No, proszę Państwa, nieprzypadkowo wybraliśmy to miejsce. Za nami widać ruiny zamku w Besiekierach. Zamku, który został zbudowany jako siedziba rycerska na przełomie XV i XVI wieku.
A wybudował go rycerz, który założył się z diabłem Borutą, że zbuduje zamek bez użycia siekiery.
Tak, i rzeczywiście narzędzia tego nie używał, ale wśród robotników był człowiek o nazwisku Siekiera. No i
I rycerz stracił i zamek, i duszę.
tak, a diabeł pilnuje swoich włości do dziś.
Niestety.
Właśnie, może już lepiej zagrajmy w tego Palanta, co?
Tak, chodźmy lepiej.
Bo no.
Mhm.
Mhm.
Proszę. Nie oszukuj, nie oszukuj. Wygrałam.
Oczywiście.
Zabieram, idę do nieba.
Tak.
No pewnie.
Brawo, ja do piekła oczywiście.
Do piekła albo na piekle.
Dobra.
Ostrożnie z tą piłką.
<laughs> Pa!
Co? Co, mam cię gonić? To się nie powinno liczyć, ja nic nie czułem.
Tak. Oczywiście wygrałam i wybieram anielski szlak.
Tak, oczywiście, oczywiście. Tam powinien być karny.
Tam nie ma żadnych karnych.
Mhm, nie ma żadnych karnych. Wiesz co, nie trafiłaś mnie tą piłeczką.
Trafiłam.
Sędzia był po twojej stronie.
Nie, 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 w tej grze nie ma żadnego sędziego.
Wyraźnie to było wszystko ustawione.
Po prostu przegrałeś i szukasz dziury w całym.
Mhm. Niczego nie szukam. A ty wiesz, że profesor Norman Davies uważa, że baseball wywodzi się od palanta?
Nie zagaduj mnie, diable. Sio, ruszaj na swoją diabelską...
A wiesz, gdzie się umawiamy? Wiesz, gdzie się umawiamy?
No, słucham.
Odpowiada ci oberża w Kwiatkówku.
No, niech ci będzie. Pa, pa, pa.
Wiesz, jakie to jest ciekawe miejsce? Dobrze, z tym sędzią to bardzo nieczysta sprawa.
Właśnie tu w Tumie, być może dzięki Fundacji Bolesława Chrobrego z udziałem świętego Wojciecha pod koniec X wieku powstało pierwsze na ziemiach polskich opactwo benedyktynów. A być może powstało dopiero w drugiej połowie XI wieku dzięki Kazimierzowi Odnowicielowi. Nie wiadomo. Pewne jest, że w połowie XII wieku powstała ta wspaniała kolegiata. Pewne jest też to, że została poświęcona w 1161 roku. Kościół dostał tych samych patronów, co wcześniejsze opactwo, czyli Najświętszą Maryję Pannę i świętego Aleksego. Wybudowana w stylu romańskim kolegiata, co widać do dziś, miała wyraźnie obronny charakter.
Aniu, Aniu, posłuchaj, przepraszam bardzo.
O.
Muszę ci opowiedzieć bardzo ciekawą historię.
No ale nie teraz, bo ja teraz oglądam kolegiatę.
Ale ta historia dotyczy kolegiaty, oczywiście.
No to szybko tylko.
Mogę? Oczywiście, że szybko. Zobacz. Widzisz?
Mhm.
To jest ślad pazurów Boruty, bo wiesz, jest taka legenda. Boruta zakochał się w dziewczynie. No i na jej prośbę pomagał w budowie karczmy. Ale do tej karczmy zaczęli dobudowywać wieżę i on się wtedy zorientował, że to nie ma być karczma, tylko co? Kościół. Wtedy się potwornie zdenerwował, no i postanowił zniszczyć tę świątynię. I to są właśnie ślady jego łap, wyobrażasz sobie?
Maćku, czy ty pamiętasz, że ja idę trasą anielską, a nie diabelską?
No, tak. Ale myślałem, że to jest ciekawa historia, nie?
Nie, no, bardzo ciekawa. To pa!
No.
Wejście do kolegiaty, ozdobione przepięknym, pochodzącym z połowy XII wieku portalem, chroni kruchta wybudowana w XVI wieku.
850 lat istnienia kolegiaty w Tumie obfitowało w wiele dramatycznych wydarzeń. Kolegiatę najeżdżali Tatarzy, Litwini, Krzyżacy i oczywiście Szwedzi. Nie omijały jej też kolejne wojny. Po zniszczeniach II wojny światowej w 1961 roku poświęcono trzy ołtarze kościoła i świątynia ponownie została przywrócona do funkcjonowania. Wielokrotnie odbudowywana, z czasem traciła jednoznacznie romański charakter. W konsekwencji w nawie głównej przeważa styl romański, w bocznych nawach dominuje gotyk, ale cały czas jest jednym z najwspanialszych obiektów architektury romańskiej w Polsce.
Będąc w Tumie, koniecznie trzeba odwiedzić to dziś niepozorne miejsce, ale już niedługo tu na Szwedzkiej Górze częściowo zostanie zrekonstruowany jeden z najstarszych grodów średniowiecza, a to za sprawą prowadzonych tu wykopalisk. Okazało się bowiem, że na historycznej granicy pomiędzy Mazowszem a Wielkopolską istniało niezwykle ważne militarnie miejsce i odkryto tu grodzisko sięgające IX wieku.
Odnaleziono m.in. zabudowania siedziby książęcej z drewna i kamienia, fragmenty naczyń i uzbrojenia, monety, kieszonkowy zegar słoneczny czy grzebień wykonany z kości. Znaleziono także srebrny pierścień, który być może należał do księżnej Salomei, wdowy po Bolesławie Krzywoustym, której grodzisko było wdowią siedzibą.
A może pierścień był darem cesarza Lotara III dla Bolesława Krzywoustego? Nie wiadomo. Na świecie znaleziono jedynie 5 takich pierścieni. Ciekawe, że jeden z nich odnaleziono w grobie cesarza Lotara III.
Już niedługo, kilkaset metrów od grodziska, powstanie obiekt, w którym na bazie odkrytych podczas wykopalisk przedmiotów będzie prezentowana wystawa ilustrująca powstanie Polski Piastów.
No, muszę przyznać, że to bardzo urokliwe miejsce. A podobno po wizycie czyjej? Szwedów oczywiście, podczas potopu szwedzkiego w połowie XVII wieku, pozostały tu tylko 3 domy. Jestem w Łęczycy, jednym z najstarszych miast w Polsce. Już w X wieku był tu gród, którego pozostałości są w pobliskim Tumie. Około połowy XIV wieku król Kazimierz Wielki zbudował na wzniesieniu otoczonym fosą zasilaną wodami Bzury zamek jako swoją królewską rezydencję. Na zamku, oprócz Kazimierza Wielkiego, bywał Władysław Jagiełło. Ki diabeł? Tu miał swoją siedzibę Kazimierz Jagiellończyk podczas wojny trzynastoletniej z zakonem krzyżackim. Odbijał go z rąk szwedzkich król Jan Kazimierz. No właśnie, Szwedzi. Co prawda nie udało im się zniszczyć zamku podczas potopu szwedzkiego, ale ich wysiłki podczas wojny w 1705 roku zakończyły się powodzeniem. Dokonali prawie całkowitego zniszczenia zamku. Opuszczony i zrujnowany zamek przez lata niszczał, czasem służył jako magazyn materiałów budowlanych. Na szczęście odbudowa rozpoczęta w latach 60. XX wieku przywróciła budowlę do obecnego stanu. Na zamku jest Muzeum Ziemi Łęczyckiej. Są tu zbiory związane z bardzo długą historią Łęczycy, ale jest też malarstwo, jest rzemiosło, sztuka ludowa tego regionu, są obiekty archeologiczne. Ale jest tu też ekspozycja poświęcona pewnemu mieszkańcowi tego zamku.
Który podobno jest tu obecny od samego początku tego zamku. To oczywiście łęczycki diabeł Boruta, który przybierał różne postaci, od ptaka z wielkimi skrzydłami, Boruta błotny, przez rybę z rogami, Boruta topielec, Boruta koń czy Boruta sowa. Najczęściej widziano go jednak pod postacią XIV-wiecznego szlachcica. Niezależnie od postaci, którą akurat przybiera Boruta, pewne jest, że na ziemi łęczyckiej mieszka właściwie od zawsze. No, Boruty stąd nie widać, ale podobno najłatwiej spotkać go w piwnicach zamkowych. No, z Borutą czy bez Boruty, widok stąd na Łęczycę jest naprawdę fantastyczny.
W Kwiatkówku, tuż obok Łęczycy i Tumu, znajduje się niezwykle urokliwe miejsce, gdzie można zobaczyć, jak wyglądała łęczycka wieś 100 lat temu, a może nawet jeszcze wcześniej. To skansen Łęczycka Zagroda Chłopska, który jest częścią Muzeum Archeologicznego i Etnograficznego w Łodzi.
Skansen jest niewielki, ale niezwykle malowniczy. Znajduje się tu gliniana chałupa, zabudowania gospodarskie, kuźnia, olejarnia, studnia, kapliczka i wspaniały zbudowany tu w Kwiatkówku w pierwszej połowie XIX wieku wiatrak, potwierdzający popularność młynarstwa wiatrowego na ziemi łęczyckiej.
A na dodatek ten wiatrak działa. No ale oczywiście potrzebny jest wiatr, a dzisiaj akurat cisza.
Wędruję szlakiem diabelskim i dotarłem do Uniejowa, gdzie w wieży rycerskiej znajdującego się tu kasztelu zgromadzono narzędzia tortur. Mówi się, że Boruta podpowiadał, jakich narzędzi używać do torturowania ludzi. Mówi się też, że Boruta pomagał katu łapać ofiary. Łapał ofiary tym narzędziem, a kat używał tego narzędzia. Działa tu też Akademia Rycerska, można się nauczyć rzemiosła rycerskiego. Pomoże mi w tym pani Ewa Twardowska.
Dwa białe, jedno czarne. Tyłu.
Mhm.
Podniesiony do góry. Jest sił.
No, coś czuję, że nauczyłem się nawiązywać odpowiednie relacje międzyludzkie. Nie ma co. Czuję też zapach siarki. Czyżby Boruta? Tak myślałem, Boruty tu nie ma. Są za to odtworzone łaźnie średniowieczne. Boruta w łaźni, co za pomysł. No ale ten zapach, trochę czuć Borutą. A to po prostu zapach naturalnych, termalnych wód solankowych używanych tutaj do kąpieli. Wody te mają właściwości ożywcze. Proszę bardzo, pani Kasztelanowa, Ewa Twardowska ożyła. Można? Można. W nagrodę dla pani i w podziękowaniu proszę. Może paniom też.
Zamek w Uniejowie istniał zapewne już w XII wieku, ale w 1331 zniszczyli go Krzyżacy. Ten, który dziś tu stoi, został zbudowany w połowie XIV wieku, a to za sprawą arcybiskupa gnieźnieńskiego Jarosława Pogorii-Skotnickiego i miał być uzupełnieniem kazimierzowskiego systemu twierdz nadgranicznych. Wędruję szlakiem anielskim, stąd moja wizyta w uniejowskim zamku biskupim, ale nawet on nie ustrzegł się iście diabelskich działań.
Zamek potrafił opierać się wrogom, a zdobywali go i niszczyli swoi. Pierwszym był już pod koniec XIV wieku Bernard z Grabowa, później pod koniec XV wieku Wawrzyniec Gruszczyński. Rujnowany był podczas wojny domowej pomiędzy wojskami królewskimi Jana Kazimierza a Stanisławem Lubomirskim.
Nic zatem dziwnego, że zamek, chcąc nie chcąc, musiał być odbudowywany i przebudowywany, z czasem tracąc militarny charakter.
Czasem anielski wpływ tego miejsca przybierał też jednoznaczny wymiar. Pod koniec XV wieku więźniem zamku był gdański rzeźbiarz Hans Brandt, który ukradł pieniądze przeznaczone na wykonanie nagrobka świętego Wojciecha w katedrze gnieźnieńskiej.
Pobyt w lochach zamkowych sprawił, że rzeźba jednak powstała. Zamek pozostawał w rękach biskupów aż do końca XVII wieku, kiedy to dwory zostały przeniesione do Łowicza i Skierniewic. A szkoda, bo widok z wieży zamkowej na Uniejów i okolice zapiera dech.
Muszę powiedzieć, że nie chciało mi się wierzyć w te wszystkie opowieści o Borucie, ale chyba poczułem jednak jego moc, bo byłem aktywny, zwiedzałem, chodziłem, a nagle przestało mi się cokolwiek chcieć. Jedyne, co mogę teraz robić, to odpoczywać w Uniejowie, w basenach wypełnionych termalnymi wodami solankowymi, które poprawiają urodę i wydłużają życie. Można się też ich napić, to już w ogóle. Także odpoczywam. Woda wydobywana z głębokości 2000 metrów jest stosowana w leczeniu wielu schorzeń, m.in. reumatoidalnych, ortopedyczno-urazowych, skóry, gardła, nosa, ucha, krtani, w nerwobólach, dyskopatiach, nerwicach. Oczywiście, jeśli ktoś jest całkowicie zdrowy, też może tu odpoczywać. Na przykład w tej tężni. Uniejów, pierwsze w Polsce uzdrowisko termalne, otrzymał certyfikat Polskiej Organizacji Turystycznej dla najlepszego produktu turystycznego w 2012 roku.
Maciek pewnie wygrzewa się w solankach, ale ja też coś znalazłam dla siebie. Tym bardziej, że
Uniejów nie jest już najeżdżany ani przez Krzyżaków, ani przez Szwedów. A w każdym razie charakter tych wizyt jest inny. Termalne wody solankowe są tu wykorzystywane do leczenia bardzo różnych chorób, a także w zabiegach rehabilitacyjnych i balneologicznych.
znajdują się tu też gabinety masażu, kriosauny, sauny suche, baseny, wanny, gabinety fizykoterapii i kinezyterapii.
Znajduje się tu też strefa, która służy masażom kosmetycznym, relaksacyjnym, odnowie biologicznej, różnym zabiegom kosmetycznym i wielu, wielu innym. Bardzo przyjemna strefa, naprawdę bardzo.
No jakoś nie mogę znaleźć tego Boruty. Co prawda w Uniejowie coś chyba czułem, w Łęczycy chyba coś widziałem, ale to nic pewnego. A teraz dotarłem do Kłodawy, gdzie jest najmłodsza i największa kopalnia soli w Polsce. Poza tym jest tu najniżej położona trasa turystyczna w naszym kraju, 600 metrów pod ziemią. Jeżeli tu nie znajdę Boruty, to bardzo przepraszam, ale rezygnuję po prostu z tych poszukiwań. Za chwilę zjadę 600 metrów pod ziemię. Będę jechał windą, którą przewozi się również ładunki wybuchowe. Podobno jest bardzo bezpieczna. Zobaczymy. 600 metrów pod ziemię, zaraz. 6 metrów na sekundę.
Jeszcze tylko 500 metrów. A, żartowałem. Pełen luz. Co to jest 600 metrów pod ziemię? Wydobywana tu sól znajduje wszelkie możliwe zastosowania, ale bardzo ciekawe jest to, że oprócz soli białej wydobywa się tu sól różową, która powstała około 250 milionów lat temu z odparowywania mórz. Strefa lizania soli. Słona. Sól słona, no proszę. Korytarzami wyrobiskowymi można dotrzeć do około 1000 komór, które powstały po wydobyciu soli. Kopalnia Kłodawa i jej podziemna trasa turystyczna została nagrodzona certyfikatem Polskiej Organizacji Turystycznej dla najlepszego produktu turystycznego 2009. Oto jedna z 1000 komór. 15 metrów wysokości, 15 metrów szerokości, 220 metrów długości, 5 takich komór nad nami, 5 takich komór pod nami. Niesamowite. W tej komorze odbywają się koncerty z okazji Dnia Górnika. Na widowni zasiada około 500 osób. Tu został również ustanowiony rekord Guinnessa w kategorii najniżej odbywający się koncert na świecie, 600 metrów pod ziemią. Koncert ten zagrała Orkiestra Filharmonii Kaliskiej. To, że jest sól biała, to wiadomo. Wiemy już, że jest różowa, ale niebieska? Słyszeli Państwo o niebieskiej soli? Proszę bardzo, oto dowód. Jest taka. W dodatku jest słona. Kaplica Świętej Kingi, opiekunki górników solnych. No, nachodziłem się trochę, chociaż gdybym chciał przejść wszystkie korytarze w kopalni w Kłodawie, to musiałbym przejść ponad 400 kilometrów. Tak czy inaczej, Boruty to ja tutaj nie widziałem. Boruty nie ma. Mam go dosyć. Jadę coś zjeść.
Niedaleko Łęczycy i Uniejowa leży wieś Świnice Warckie. Historia wsi sięga początków XIV wieku, ale to wcale nie dzięki historii to miejsce zyskało niezwykłą sławę. Tu urodziła się i została ochrzczona Helena Kowalska, która po wstąpieniu do Zgromadzenia Sióstr Matki Bożej Miłosierdzia przyjęła imię Faustyna. Dziś święta Faustyna, mistyczka, stygmatyczka, wizjonerka i oczywiście patronka Łodzi.
Dekretem biskupa Bronisława Dembowskiego kościół w Świnicach Warckich stał się sanktuarium urodzin i chrztu świętej siostry Faustyny.
Do diabła?
No, słabo co?
Do nieba.
No tak, no ale jak wejdziemy do nieba, no.
No to co, do ludzi.
Do ludzi, tak, jednak do ludzi.
Aha.
A więc mamy biały obłok, czarcie żarcie, diabelskie bebło, pierogi czekoladowe, pierogi siódme niebo i rosół po sumie. Życzę smacznego.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.
Widzisz, jakie jedzenie w Kwiatkówku? Spodziewałaś się?
To czego spróbujemy?
Nie no, wszystkiego, no jak to czego spróbujemy? No, oczywiście, ja zacznę od bebła diabelskiego.
Tak?
A ty?
A jak ja ci dam pieroga siódme niebo, to dasz mi trochę czarciego żarcia?
No, niechętnie, ale dobrze, dobrze.
No dobrze.
Poczekaj, muszę rozbebłać bebło.
Ale pycha. A o co się zakładamy?
A, no wiesz, ja tutaj szukałem Boruty i nie znalazłem. W związku z tym proponuję, że ta osoba, która przegra, będzie musiała być Borutą i po prostu straszyć ludzi. No gdzieś na polu na przykład. Podoba ci się?
Podoba mi się. Czekamy na Państwa głosy na stronie Nie ma jak Polska tvp.pl i do widzenia, do zobaczenia.
Smacznego Państwu. Do widzenia Państwu.
O, a mogę też jednego Jasia?
No proszę, czekaj, czekaj, no jednego ci dam, proszę.
No jednego. Ale wyliczyłeś mi jednego.
Nie, no dobrze. Dobra, jeszcze jednego, proszę bardzo.
Dobra. To ja ci dam dwa pierogi.
No tylko dwa. Poczekaj, ja najpierw zjem, to później mi dasz.
Bo ja bardzo lubię pierogi.